Ojej, powódź idzie, ale... No dobra.
Wytrzepała.
A dlaczego ogórków i pomidorów nie kupili?
O, banany.
I bananów nie ma.
Wszyscy na drzewie będą siedzieć.
Ziemniaki i banany. Banany się piecze tak jak te.
Aha, już się wszyscy śmieją. No, marchewkę też wybierają.
No. Nie no, marchewki jeszcze trochę jest.
Jakie wytrzepane tutaj.
Ja pierdzielę. I to jaka cena?
Co oni tu porobili?
4,50 i nie ma ziemniaków.
No.
No.
Ty rzeczywiście to jest puste.
Tak?
No zobacz, co tu się kurwa dzieje.
Matko, nie ma mąki, nie ma cukrów. No mówię, widzisz, mówiłam ci, idzie woda. Trzeba kupować. Weź mąkę. Gdzie jest mąka nasza?
No tam, resztki.
Resztki po 60. Weź wszystko. Weź wszystko.
Dobra, bierę, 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 bierę.
Nie będzie mąki. Idzie powódź stulecia. Mówiłam ci, że wszyscy wykupią. To ty musisz pić, to ty musisz spać. A mówiłam ci, że wszystko wykupią.
No. Bierę.
Nawet tą po 1 euro wykupili.
No. Najdroższą nawet biorę.
No.
2, 4, 6.
I cukier bierz.
Dobra.
Wymienimy na ziemniaki, bo nie ma ziemniaków.
Dobra.
Bierz cukier.
Dobra. Cukier.
To jest ten tani cukier? 14,90.
Nie ma taniego.
Ja pierdzielę.
A jest, nie, to jest ten.
Nie. A ten po ile jest? A to nie jest ten sam?
Ten jest po 16,90.
A to mędy. Wykupili cukier.
To może w Rewe będzie.
Tak, to kupimy gdzie indziej. Jedziemy za cukrem.
A tu jest po 1,49.
To bierz, bierz, wymienimy na ziemniaki. Ziemniaków nie ma. Będziemy mieć mąkę, cukier, ziemniaki.
No i wodę.
I wodę. Wodę musimy kupić, jeżeli jeszcze będzie woda.
No.
Bo może nie być wody. <laughs> Bierz, bierz.
Bierę, bierę. Bierę, bierę.
Ja pierdzielę. Zawsze pudrem możemy słodzić.
<laughs> No.
A w kostkach też. A jest w kostkach.
No.
O, jak zdrożał. 1,69 w kostkach. Był po 99 centów.
8 wystarczy chyba, nie?
Bierz 10.
10.
10 kilo ziemniaków za 10 kilo cukru.
Znaczy, mąki też 10?
A nie wziąłeś mąki? Mąkę wziąłeś resztę.
8 wziąłem.
Weź 10.
No matko. No i jedno zostanie takie.
No to weź wszystkie.
Nie no już dobrze.
Dobra, zostaw innym jedno.
No.
To coś znowu wytrzepane.
Co to jest?
Puszki kocie wytrzepane.
O ja pierdzielę.
Nie.
Koty nie będą miały co jeść.
Dobrze, że kupiłeś.
To tak na kanapki chyba sobie wzięli.
No. Nawet takie po euro 70 wytrzepane.
No nie, no bo to świąteczna. Tu na stół świąteczny.
Ja. O, wytrzepana woda. Nie ma, wojna idzie, wojna idzie.
Oj tak.
Będzie wojna o wodę.
O, cała stoi na palecie. Mojej wody nie ma gazowanej. Nie ma.
Jest.
A jest. Jest, bierz, bierz, bierz.
Jerim, Jerim.
Bierz, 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 bierz.
Jerim.
Będziemy się kąpać, może nie być wody pitnej. To w czym się będziemy kąpać?
W mleku.
Bierz wodę. Bierz wodę.
Pół kilo.
A, za pół kilo truskawek. To teraz uruchomić. Jest, jedzie. Zapowiedzieli 150 litrów na metr kwadratowy. Ile masz metrów kwadratowych w domu? Ile masz? Ile? Przelicz sobie, ile trzeba tira kupić.
500.
Zamawiamy tira. Tira zamawiamy.
No, no.
No.
No, tylko my chyba za szybko idziemy.
Bierzemy piwko.
No, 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 piwko, piwko.
Piwko, piwko, piwko bierzemy.
Które piwko? Dobre piwko. Mhm, mhm.
Tego, co ja lubię. Ty wiesz, co ja lubię.
No tam stoi.
A, ty wiesz, co ja lubię. O, to bardzo brzydko są wysoko ceny.
No ja. No, nie elegancko.
No. Nieelegancko.
No nie elegancko.
Nieelegancko, nie będzie.
Irish Red Ale, proszę, Kilkenny.
Kilkeny. 6,40.
6,49.
6 razy 33, 0,33.
No.
Bierz nasze piwo, bo nie będzie.
Ale my bierzemy nasze. O, proszę, nasze, rodzime, proszę.
O. Bezcenne.
Bez, nie, tu cenne jest.
Nie, to jest od Hoches. 18,49.
Tak?
1 litr 2,33. Naszego, miejscowego.
Tak jest.
Ale dobre.
Ale pycha, ale się będziemy poniewierać.
0,33 butelki, ło. Będziemy 150 litrów zrobimy na metr kwadratowy, zalejemy dzisiaj ogóra.
<laughs> Tak jest. Zalejemy pałeczki. I ogóra.
No.
I rzodkiewki.
Ale z tymi cenami to bez sensu jest.
No, no.
A to jeszcze tak nie powykupowali, widzisz?
No nie. Bo nie wytrzeźwieli.
Koronę wykupili.
Nie wytrzeźwieli.
Koronę na ten.
A, korony. No. Co już idziemy?
No. Dobra już. Samochody wykupili, pusto jest! Tylko dwa samochody zostały. Wojna idzie, ludzie! I za to wszystko 52,10, z czego mamy kaucjunię jeszcze. Kaucunię mamy.
Woda spada.
Szybciutko, bo będziemy mieć cukier w kostkach.
No.
<laughs> Cukier w kostkach, 10 kilo cukru, 10 kilo mąki, lody drogie, jedno mleko. Seruś, co to pozamiatany jest.
No.
<laughs> Co inni nie dojedli, wypluli, to my zjemy.
Tak, to my zjemy.
To my zjemy, bekon zjemy i chipsiki.
I ci
I po piwo jedziemy, piwo musi być.
Musi.
111 euraszków, 111. Kupiliśmy piwo, kupiliśmy chipsy, kupiliśmy banany, kupiliśmy kawy.
Kupiliśmy takie jeszcze chipsy.
I herbata.
Kupiliśmy herbatki. Holoubka kupiliśmy i Apfelstrudel, nasze ulubione herbatki.
I herbata. I jakieś huba buba.
Herbatki i huba buba, wu, wu, wu. I paluszki. I jesteśmy załatwieni.
I szynka i bekon.
I może przyjść po prostu.
I chipsiki, chipsiki.
I znowu chipsiki. Mamy co jeść, nie mamy ziemniaków, mamy chipsiki.
3 miliony chipsików. Dokładnie. Podnieść, a tu tylko nie chcę ci przeszkadzać.
A, dobra. No, a, bo nie, zapomniałam, to jest ta skrzynka.
I piwko.